Sankcje za brak ewidencji. Tutaj przypominam tylko, że nieprowadzenie ewidencji czasu pracy, i to zarówno dla pracowników na umowę o pracę, jak i dla tych samozatrudnionych bądź na umowę zlecenie, to jest 1000 zł na dzień dobry, jak nie prowadzisz. Fałszowanie ewidencji czasu pracy, jak nie daj Boże coś tam sobie po swojemu wyliczasz, no to jest 8000 zł. I również dotyczy to tych, którzy mają samozatrudnionych lub przedsiębiorców osobiście wykonujących przewozy drogowe. I jeszcze mało tego, te 8000 zł to jest nic, ale jeszcze pojawia się BPN, czyli bardzo poważne naruszenie, a przypominam Ci, że trzy takie bardzo poważne naruszenia są traktowane jak jedno najpoważniejsze naruszenie i następuje z automatu wszczęcie postępowania o utratę dobrej reputacji, co może skończyć się cofnięciem, zawieszeniem licencji transportowej. I tu też nie straszę, ostatnio ćwiczę takie przypadki u moich klientów, gdzie niestety mają wszczęte postępowania o utratę dobrej reputacji i teraz ostro się trzeba głowić, w jaki sposób pomóc przedsiębiorcy, żeby nie stracił tej dobrej reputacji. Również zarządzający transportem, kiedy jest taka moda, to trochę taka dygresja na udostępnianie uprawnień, kiedy to zarządzający transportem powinien w sposób rzeczywisty i ciągły zarządzać tymi operacjami transportowymi, ale tego nie robi, oczywiście za kasę, za pieniądze wynajmuje te swoje uprawnienia. No i teraz w przypadku na przykład braku badań technicznych wpada NNK, czyli najpoważniejsze naruszenie i tutaj zarówno dla przedsiębiorcy, jak i dla osoby zarządzającej tak naprawdę jest wszczęte postępowanie o utratę dobrej reputacji i również zarządzający transportem może stracić swoje uprawnienia. To taka dygresja, ciekawostka. Więcej takich ciekawostek o takich rzeczach będę opowiadał w Akademii Czasu Pracy. Podsumowując tę część ewidencji, bo ewidencję będziemy w tej części teoretycznej pomalutku kończyli, zaraz przejdę do składników wynagrodzeń, do Excela, do ryczałtów, żebyście jeszcze bardziej praktycznie mogli sobie to przetrawić. Więc na pewno prowadź ewidencję czasu pracy w formie rejestru. Nie żadne pliki, nie żadne jakieś dziwne inne zapisy w liście obecności, tylko w formie rejestru, rejestr opracowywany na podstawie danych. Rekomenduję, żeby ta ewidencja była podpisana przez kierowcę, żeby to był podpis pracownika, a nie jakieś tylko wydrukowana tabelka i nic więcej. Oczywiście obowiązku nie ma, ale ja rekomenduję. Koniecznie prowadź rejestr czasu pracy na terytorium innych krajów w języku niemieckim, angielskim, holenderskim, belgijskim, włoskim, austriackim i tak dalej, i tak dalej. Czyli w tych językach, w jakich są wymagane przez te poszczególne państwa. Również w programie Fortrans to jest, więc nie ma z tym najmniejszego problemu, ale proszę Cię, prowadź ten rejestr. Wprowadź odpowiednie zapisy do umowy o pracę, koniecznie, i wprowadź odpowiednie zapisy do regulaminu bądź obwieszczenia. Jeżeli masz poniżej 50 pracowników, przypominam, możesz mieć obwieszczenie o systemach czasu pracy, jeżeli masz powyżej 50, to musi to być regulamin pracy, regulamin wynagradzania.